Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłaty na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Bardzo się cieszę, że seria z Szachmistrz kontra Bot tak bardzo się przyjęła na kanale. Wczoraj wrzucałem filmik właśnie Szachmistrz kontra Aleksandra botez Bot na Chess.comie, czyli po prostu taki odpowiednik Aleksandry Bot, ale w formie takiej chess.comowej. Także uważam, że to w ogóle świetny pomysł, który tutaj dostarczył nam serwis chess.com. Myślę, że jeszcze fajniejsze byłoby, gdyby na przykład chess.com zaoferował możliwość grania z takimi profilami zawodników, na przykład mistrzów świata, tak? Także myślę, że każdy z nas chciałby zagrać z Kasparowem, czy tam z Carlsenem, czy z Petrosjanem, Alechinem i tak dalej. Także to myślę, że kwestia czasu, a chess.com będzie pewnie o takich rozszerzeniach tych botów myślał. W każdym razie prosiłem Was o 300 łapek i będzie kolejny odcinek. Spisaliście się rewelacyjnie, ponad 400 łapek. Tak więc mówiłem, że jeżeli będzie 300 łapek pod nagraniem z Aleksandrą botez, a tutaj widzicie, że jest ponad 400, to będzie kolejny odcinek, także ten właśnie kolejny odcinek realizuję już w dniu dzisiejszym. Także moi drodzy, jeżeli chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, także kolejny próg ustawiam na 400 łapek. Jeżeli będzie 400 łapek, no to będzie kolejna walka z botami, z kolejnymi tutaj przeciwnikami komputerowymi, a pamiętajcie, że na samym szczycie czeka sam Hikaru Nakamura. Także ten gościu, którego tutaj widzicie na ekranie, z nim z chęcią bym zagrał i na żywo, no i myślę, że pojedynek z botem będzie również bardzo, bardzo ciekawy. Także moi drodzy, to co? Zapraszam do tego, żeby śledzić mój kanał, żeby subskrybować, żeby komentować, żeby udostępniać, a teraz zapraszam do zobaczenia moich pojedynków. Dzisiaj rozegram 3 pojedynki, 2 z botami takimi o niższych rankingach. Będzie pojedynek z Filipem Polakiem, ranking 400 i będzie też pojedynek z zawodnikiem 850. Jak również będzie pojedynek ze tutaj streamerem z Hiszpanii. Ten kraj bardzo, bardzo lubię, dlatego na ten dzisiejszy odcinek właśnie wybrałem tego streamera, który tutaj przez chess.com jest podawany jako ranking 2250. Zapraszam do oglądania. We wczorajszym odcinku grałem z tym oto zawodnikiem, z Martinem 250. Nie będę przechodził tych zawodników wszystkich po kolei, myślę, że to po prostu zajęłoby to za dużo czasu. Także przechodzimy tym razem na Polaka Filipa. Filip enjoys a game of chess after a hard day's work. Here's here, relax and have a fun game. Także myślę, że większość z nas ma takie właśnie podejście jak Filip.
Czyli lubi sobie zagrać partyjkę po ciężkim dniu w pracy, no i po prostu traktuje to jako dobrą zabawę. No dobrze, Filipie, no to zaczynamy, startujemy, oczywiście bez żadnych podpowiedzi. Rozpoczynamy pojedynek. Myślę, że jeżeli chcesz wygrać z zawodnikiem o niższym rankingu, powinieneś grać ostre szachy, także w dzisiejszym dniu Gambit królewski, coś co bardzo, bardzo lubicie. Zobaczymy, czy zawodnik to przyjmie. Oczywiście nie będę grał teraz posunięcia F na E, ponieważ dostanę szacha na polu H4, no i tutaj spadnie ten pionek, a być może po tym szachu nawet spadnie ta wieża, bo tu różnie, różnie zawodnicy odpowiadają, na przykład na szacha na H4 niektórzy grają G3 i wówczas jest właśnie bicie hetmanem tutaj, król sobie coś tam robi, a stąd hetman przemieszcza się na pole H1. Także na to się nie nabiorę, zagram tradycyjne posunięcie skoczek F3. Oczywiście gambit, czyli to, co tutaj widzicie, to oddanie pionka po to, żeby dostać aktywną grę z mocnym centrum, czyli w tym przypadku gram posunięcie D4. Myślę, że bardzo ciekawą opcją jest w gambicie królewskim, żeby zagrać posunięcie G5. Zobaczymy, czy Filip tutaj na tą pozycję się już niestety nie może zdecydować, bo ja mogę zbić mu na F4, także o jeden ruch za późno. Tutaj widzicie też takie komentarze, takie trochę zabawne, które podaje chess.com, także wszystko jest bardzo fajne. Ten ruch jest kompletnie nielogiczny, po raz drugi się figura rusza, nie wiadomo po co, tutaj nie ma żadnych obiektów ataków, także to jest strzał kulą w płot. Krótka czy długa? Oto jest pytanie. Myślę, że jak chcę pograć agresywnie, to zagram sobie skoczek C3 i będę tutaj polował jednak na roszadę długą. Jeżeli widzicie takie posunięcie i powrót, no to to jest tylko i wyłącznie stracenie dwóch temp. Coś, co bardzo lubię, co nazywam stoliczkiem właśnie w debiucie, w gambicie królewskim. Oto właśnie stoliczek przed waszymi oczami. Także goniec C4 i taki stoliczek powstanie. Tylko tak się zastanawiam, czy po gońcu C4 nie dostanę jakiegoś gońca G4. Także może ten stoliczek jednak poczeka ten jeden ruch i chyba jednak pewniejsze będzie zrobienie długiej roszady, także hetman D2. Tego ruchu się nie boję, B5 się nie boję, po prostu długa roszada. Widzimy, że przeciwnik stracił bardzo, bardzo wiele czasu, także Filip charakteryzuje się z tym, że no, dużo czasu traci na takie pierdoły, <laughs> tak to można określić, no bo to była pierdoła, to była pierdoła i to jest też pierdoła, także można powiedzieć, że tak jak ja bym miał przynajmniej z 5 temp więcej na samym początku partii, tak to przynajmniej wygląda. Także goniec C4 i przystępujemy tutaj do destrukcji tej jego pozycji. A co się robi w tego typu sytuacjach? Otwiera się pozycja, także ostatni przygotowawczy ruch i mam wszystko to, co chciałem, czyli mam ten stoliczek, o którym mówiłem wcześniej, mam króla na celowniku, wystarczy tę pozycję tutaj otworzyć, a tym kluczem, tym otwieraczem będzie oczywiście posunięcie E5. Także rozbijam. Przeciwnik próbuje stawiać opór, jednak to jest opór daremny, można powiedzieć w tym przypadku, bo daje mi pionka darmowego. Pytanie, czy gońcem, czy skoczkiem. A chyba jeszcze lepszą opcją będzie jednak zrobienie szacha z odsłony, czyli E bije na F6. Także E bije na F6, szach od wieży.
Zasłania się. No i tak jak widzimy tutaj ranking 400 też nie stawia jakichś takich większych oporów, a tutaj już pachnie jakimś ładnym matem. Także skoczek G5 obroni mi wieżę, zagra przeciwnik wtedy król na G6. Ja mu dam szacha na D3, on... Myślę, że tu albo tu. Także jestem pewny co do skoczka G5, także zostawiam sobie liczenie tego wariantu na później. Tak też to też jest dobra strategia, że jeżeli jesteś pewny jakiegoś ruchu, to nie musisz tego ruchu liczyć, wariantu do samego końca, tylko po prostu zrób ten ruch, będziesz miał o dwa ruchy mniej do liczenia, tak jak w tym przypadku. W zasadzie też jestem pewny ruchu goniec D3. Tak, goniec D3 jest pewny, bo mógłbym ewentualnie się o to pokusić, to też ciekawe. I na przykład promocję z szachem skoczka, ale chyba goniec D3 bardziej wciąga przeciwnika do mojego obozu. Ok. Co się robi w tego typu pozycjach? No takie tak naprawdę mogę dać kolejne darmowe pionki, żeby jeszcze bardziej tą pozycję otworzyć, także G4, weź sobie Filip tego pioneczka. I teraz w zasadzie już będzie koniec. Znowu, tak jak w poprzednim nagraniu, pewnie przegapię jakiegoś mata, ale tak to jest, jak się komentuje na żywo. Wieża G1 wygląda bardzo solidnie. Mogę oczywiście w tej sytuacji, no co, jakimś mat skoczkiem tutaj mi pachnie matem skoczka. Hetman F2 szach, goniec na E2 szach. No i uciekam, i uciekam. I tutaj myślałem, że na H6 pójdę i zamatuję, także to moja wina, nie doliczyłem tego dobrze. Ale tu jakiś macik musi być. No dobra, czasami jest tak, że trzeba powtórzyć ruchy. Goniec D3 jeszcze raz. I tu się chyba już poprawię, bo hetman F3 jest po prostu kończący. Tak, i tutaj mogę zamatować chociażby takim ruchem hetman G4. Także udało się wygrać z Filipem. Widzicie przede wszystkim przewagę w rozwoju, tak? To był klucz w tej partii. Masę ruchów stracił przeciwnik po to, żeby chodzić skoczkiem. Także można sobie kliknąć raport po partii. Ok, i tutaj już mamy podsumowanie tego pojedynku. Ja miałem 86,8, przeciwnik 55,5. Widzimy, że tutaj jak już dostałem przewagę, no to już tej przewagi nie wypuściłem do końca partii. To były jeszcze jakieś dwie niedokładności. Tym żółtym kolorkiem są pokazane. Skoczek A5 był niedokładnością według komputera. D5 było słabe i goniec E2 też tutaj coś przegapiłem. Dobrze, to przechodzimy do kolejnego pojedynku, także graj komputer. I tutaj mnie przekierowuje na kolejnego przeciwnika. Tym razem postaram się przeskoczyć jeszcze bardziej. Kolejnym moim przeciwnikiem będzie Karim 850 i jest napisane, że Karim bardzo lubi ruchy pionkami F, żeby dać troszeczkę więcej oddechu królowi, tak to można tłumaczyć. Jego trener mówi mu, że to raczej ryzykowna strategia, jednak wielu przeciwników nie potrafi temu udowodnić, że tak po prostu jest. No ja postaram się to dzisiaj właśnie udowodnić, także wybieramy Karima i przechodzimy na 850. Ponownie E4 zagrajmy. No proszę. No jednak tutaj zgodnie z opisem i widzimy, że to jest gambit Durasa. Coś takiego kojarzę, że omawiałem coś w tym stylu w jednym z moich nagrań dotyczących gambitów. No co, gambity, jeżeli chcemy udowodnić, że gambit jest słaby, to trzeba ten gambit przyjąć. Zważywszy na to, że hetman tutaj chce sobie podziałać po tej przekątnej, no to może to być naprawdę dobra strategia. No i co, goniec E2, żeby tak w taki prosty sposób przeciwnika zamatować? Zobaczmy. Co na to odpowie? Ojej. No to wchodzimy, goniec H5. No to bijemy. Teraz grozi przepchnięcie. No proszę. I to może to jest teoria, jeszcze mi powiedzcie, bo ja <laughs> takiego czegoś tutaj nie kojarzę. Nie, no teoria to nie może być, bo przeciwnik po prostu wychodzi w tej sytuacji bez skoczka, także no szybko poszło, siódmy ruch i przeciwnik bez figury. Tu oczywiście nie wolno tak dać przeciwnikowi się rozegrać, na przykład te pionki D, E i C stanowią jakiś tam ewentualny problem. Myślę, że dobrym stoperem w tej pozycji będzie posunięcie C4. Czyli stopuję, żeby nie było na przykład takiego rozwijającego posunięcia D5. Po hetmanie B6 ewentualnie grożą jakieś rzeczy takie. No ale to co, mogę spokojnie się rozwijać, skoczek C3 już nic nie grozi. Wieża na H6 z jakimiś możliwościami szach, ale to zawsze mam skoczek na E2. Także pogonię tą wieżę w tym wydaniu. Jednak się na to przeciwnik nie zdecydował. No to co, może ja teraz przejdę do kontrofensywy. Hetman na F7, widzę taką fajną opcję, żeby podłączyć hetmana do ataku. Przeciwnik się teraz 5 punktów za 3 to oczywiście dla mnie jest korzystne. Jakieś szachy na E8 mogę ewentualnie wrzucać. Sam hetman w tej pozycji nie zamatuje, dlatego potrzebny mi jest skoczek. Najpierw szach czy najpierw skoczek? Może najpierw skoczek. W ten sposób, no to co? Najpierw roszada. To też pamiętajcie, żeby tak się nie podniecać tym, że już prawie matujesz, a później się okaże, że braknie ci czegoś. Zabezpieczenie króla to jest podstawa każdego ataku. Zresztą widzicie, na zabezpieczenie ruchu królem mój przeciwnik odpowiada ruch, który tak naprawdę nic nie wnosi, czyli ja jestem w tej pozycji zadowolony. Myślę, że dobrą opcją jest też zagranie wieża tu, wieża tu i w tym momencie mogę dorwać króla w taki sposób. Także wieża E1 jest dobrą opcją. Hetman B4 też tutaj nic nowego nie wnosi. Muszę tylko uważać, żeby nie dostać mata na jedynce, ale wieża E4 wygląda bardzo solidnie.
Przeciwnik mógł się tak oczywiście bronić, no ale jak się nie broni, no to ja w zasadzie kończę ten nierówny pojedynek. I teraz pytanie, jak tutaj ładnie zamatować szach, tu chyba będzie dobrze, czyli w ten sposób. Później wrzucimy jeszcze jednego szacha. Tak, i będzie mat na H4. Także poszło bardzo, bardzo sprawnie. Karim w tej sytuacji również został ograny. Przechodzimy do wyższego levelu. Także dzisiaj pojedynek ze streamerem z Hiszpanii, Luis Fernandez Siles. Ok, i mamy tutaj podsumowanie tej partii. No ja na 94,3 zagrałem, mój przeciwnik fatalnie na 13,8, także no sami widzicie, że czasami ten wyższy ranking nie robi dokładniejszej, nie robi lepszej partii, tak jak mamy tutaj naoczny przykład, także no bardzo kiepskie, 13,8 to bardzo zła rzecz. Ja popełniłem tutaj jakiś jeden gruby błąd. A, że co, że mogłem hetman H5 od razu zagrać. No widzicie, no to nawet nie wziąłem tego pod uwagę, że chyba hetman H5 dawało tutaj lepszą opcję, że po G6 mogę po prostu zbić. No ale goniec E2 też okazał się tutaj ruchem skutecznym. Dobra, przechodzimy teraz do pojedynku ze botem znanego streamera. Ok, także mamy tutaj pojedynek Luis Yon 2250, Luis Fernandez Siles, znany hiszpański mistrz i znana persona, myślę, że bardziej w Hiszpanii niż w Polsce. Jeżeli nie będę bezpieczny, no to może mnie tutaj zdmuchnąć z szachownicy. Bardzo agresywny styl i taktyczny. Także też jeżeli mamy jakąś informację o jakimś zawodniku, też powinniśmy wybierać odpowiednie debiuty. Także myślę, że nie zagram tym razem E4, tylko zagram jakiś system zamknięty. Także startujemy. Amigo, bienvenido. Ciach, D4. D4, D5. Może popularnego Londona zagramy sobie. Bardzo znany system w ostatnim czasie, wiele osób to gra. I tak w sumie nie jest łatwo ten system obalić. C3. Wymienny. No raczej w wymiennej strukturze, no to białe będą, mając zawsze pierwsze posunięcie, powinny się czuć lepiej. Także E3. Jest jedna, jedyna otwarta linia, dlatego no tutaj na pewno wieża C będzie jedną z głównych figur, która będzie decydować o tym pojedynku, także myślę, że zdwojenie wież to jest to, czego będę szukał w tej partii. Roszadka, mam delikatną przewagę w rozwoju, ale sytuacja jest dosyć symetryczna. Nie chcę za bardzo wymieniać, przede wszystkim nie wyprowadzam figur przeciwnikowi. Taka jest prosta zasada. Może da mi przeciwnik parę gońców? Nie dał, no to co? Gramy sobie zajęcie linii C, o której mówiłem wcześniej. Także tu już widzimy solidnego zawodnika, żadnych podstawek w tej sytuacji nie ma. Czy zagra G5? No nie pokusił się o to. Podstawowe plany są takie, żeby zagrać skoczek A4 i jakiś skoczek na C5. Myślę, że A3, B4, żeby wzmocnić też skoczka na C5, to będzie dobra opcja. Także w tym przypadku pytanie, czy zagrać skoczek A4, czy Czy grać jakieś posunięcia pionkiem? Mi się wydaje, że jednak powinienem zagrać skoczek A4. Hetman niebezpiecznie tutaj wpakuje się na linię C. No i przede wszystkim daje sobie zepsuć roszadę. Kolejne pytanie, czy zbicie będzie dla niego dobre, czy to będzie osłabienie? Bo w tego typu sytuacjach król powinien oczywiście sobie schodzić na tą lub na tą linię i grać wieża na G8 i próbować mnie atakować. Dobra, wejdę w to. Zobaczymy, może po prostu będzie w tej sytuacji ciekawie. I skoczek na C5 na placóweczkę. Oczywiście, jeżeli przeciwnik by to zbił, no to odbijam to wieżą. Ok, przeciwnik w ten sposób. Ok, no myślę, że powinienem ściągnąć parę gońców, czyli z jednym gońcem zawsze się gra lepiej. Przeciwnik mi wyprowadził również hetmana. Troszkę się obawiam o tą linię G, także... Ale z drugiej strony może tą pozycję warto otworzyć. Na przykład E4 wygląda bardzo kusząco. Zagrajmy. E4. Może ten ruch po prostu udowodni słabość tego, co zagrał przeciwnik. To było, wydaje mi się, że dobre ze strony przeciwnika. Przegapiłem posunięcie goniec na F4. Nie mogę grać teraz wieża na C2, bo dostanę takiego strzała. W takim razie coś muszę tu innego wybrać. Może wieża D1. Ok. To chyba nie jest tak bardzo groźne. Mogę po prostu hetman B3 zejść. Wisi skoczek. Na takie coś się zdecydował. No tu mnie bardzo zaskoczył przeciwnik. Tak naprawdę może to w ogóle się skończyć w jakiejś końcówce, czyli ja biję, on bije, ja biję, on bije, ja biję, <laughs> on bije, ja biję, to jest strasznie dużo wymian. On bije wieżą, ja biję wieżą, nie w tą stronę strzałka. I on bije pionkiem. I teraz trzeba by było to ocenić. No ma dużo grup pionowych, 4 grupy pionowe ma, bo zostałby mu ten pionek, ten, ten, ten i ten. Także tu już są takie konkretne decyzje, na które trzeba się zdecydować. Teraz pytanie, jaką mam alternatywę. Skoczek A6 nie ma, bo skoczek to broni. Skoczek A4 nie chcę grać, bo to oczywiście kiepsko. Ewentualnie skoczek D3, ale po skoczku D3 bicie może nastąpić. I później jeszcze raz bicie. I ta sytuacja chyba będzie bardziej skomplikowana. Czy mam znowu jeszcze jakąś inną alternatywę w tej sytuacji? Ewentualnie zbicie, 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 jakieś odejście hetmanem. Dobra, chyba jednak muszę iść na tą końcówkę, czyli zbijamy do spodu wszystko. Tak. Tu ewentualnie miałem jeszcze jakieś nadzieję na podziałanie po czwartej linii, ale może taka opcja jeszcze występuje. Może cofnąć tego hetmana na A4. Nie, gramy końcówkę. Dobra. To.
W ten sposób, ok. Także mamy końcówkę wieżową. Może być końcówka wieżowa za chwilę, jeszcze tej końcówki wieżowej nie ma. No z pewnością chciałbym się wystrzegać, żeby przeciwnik mi takiego czegoś nie zrobił. Ja powinienem w tej sytuacji oczywiście dążyć do tego, żeby gońce zeszły z planszy, czyli na przykład F4 wygląda dosyć dobrze, bo po zbiciu po prostu no, przeciwnik ma dużo słabości. Ta wieżówka powinna być dla mnie lepsza. Na wieżę C2, czyli na to posunięcie mam posunięcie wieża F2. To też kolejna rzecz, którą powinniśmy robić, czyli profilaktyka. Tylko teraz jeszcze jednej rzeczy się boję. Może G4 powinienem zagrać wcześniej, żeby utrudnić przeciwnikowi na przykład to posunięcie i to posunięcie. I jeszcze jedno pytanie, czy powinienem mieć dwie wieże, czy jedną wieżę w tej sytuacji. Ciężko znaleźć na to wszystko odpowiedź. Może zacznę od tego ruchu. Zobaczymy, czy pasywnie podbroni. Pasywnie podbronił, czyli dobrze. I ja sobie na to myślę, że G4 zagram, żeby jednak nie dać przeciwnikowi możliwości podziałania. Obroniłem drugą linię, przeciwnik wymienia. Co warto tutaj dodać? Pionkówka jest dla mnie wygrana, bo mam dwa boczne piony, on ma jednego, tego piona powstrzymam, a te piony będą tutaj szły. Także bardzo, bardzo mnie to cieszy. Król powinien teraz na blokadę iść, także pole D4 powinno należeć do niego. Albo pole D3, też jest taka opcja. I jeszcze raz. A i wieża E8 nie przeliczyłem. Tu wiadomo, że muszę odbić. No przeciwnik no nie pokazał jakiegoś tego agresywnego stylu, ale tak jak widzieliście, ja też nie wybrałem jakiejś agresywnej opcji. London to jest raczej strategiczne granie. W tej sytuacji, no co? Wezmę i po tym ruchu, no i zobaczymy, czy jestem w stanie to wygrać, czy też nie. On broni, ja bronię. Ok. No to tak jak mówiłem, no ja mam delikatną przewagę, tutaj mogę to ruszyć. Tego ruchu w ogóle nie brałem pod uwagę. <laughs> Może się nabierze po B5. Nabierze się, czy się nie zbije, czy nie zbije, to mam to. Nie zbił. No to coś czuję, że koło remisu to powinno się skończyć. No jeszcze powalczę. Zobaczmy potem. Tu się spodziewam tego ruchu, tak. To.
No to chyba remis. Chyba remis jednak w tej pozycji. Za dużo powymieniałem, a przeciwnik też tutaj wykazał się jednak jakimś tam pozbyciem się tych słabości. Może jednak to G4 było słabe. Żeby tutaj jeszcze czegoś nie podstawić. Ok, no to zagrajmy w takim razie jeszcze takie coś. Zobaczymy, co tutaj się zrobi. I spróbujmy takie coś zagrać. To. Czy ja tej pozycji nie skopałem czasem? To. To. Chyba skopałem to, kurde. Oj, tutaj będzie, nie policzyłem tego w ogóle. Nie policzyłem. A co za tym idzie? A tu z kolei, tu się ciekawie zrobiło. Tak. Straciłem kompletnie wątek w tej pozycji. Bicie, bicie. A może zbić w ogóle na... Może takie coś będzie dobre. Tak. Oj, przedobrzyłeś. Przedobrzyłeś w tej sytuacji. To. No i to jest przegrana. Tak to jest, jak się kombinuje. To. Chociaż może. Może nie będzie tak źle. Tak, pionek powinien dojść. Okej. No co, tak zagrajmy? No remis. Także tutaj też nauka dla was, żeby nie kombinować. No i też nauczka dla mnie, że brać remis. No jak zagra królem, no to wiadomo, że zrobię promocję do gołych króli. Także no nie udało mi się przebić zawodnika 2250. Także remis poprzez niewystarczający materiał, brak materiału matującego, także dwa króle i zobaczmy raport. Ok, a więc widzimy podsumowanie. Miałem 98,8, także no chyba całkiem niezła partia. Mój przeciwnik 98,5, no to też super wynik. Po wykresie widzicie, że wypuściłem. Tu gdzieś była jakaś taka przewaga.
A tak, to był ten moment, gdzie przeciwnik miał bardzo dużo słabych pionków. Tutaj też jeszcze się przewaga utrzymywała, a tutaj ta pozycja już była oceniana jako remis. Tu nawet w tej pozycji coś było ten i tutaj już tu przerżnąłem. Tylko pytanie, co przeciwnik mógł zagrać. Tu są właśnie te momenty, które możemy. Wieża H4 jest błędem, także tutaj zagrałem słabo. Wieża H1, wieża H4 po prostu zagrałem słaby ruch. I tutaj jeszcze, no przeciwnik dostał przewagę, tak? Widzicie to na wykresie. Chyba jednak zdecydowanie wymiana hetmanów w tym przypadku. Trzeba było iść król do króla i król do tego pionka znaczy się i ta pozycja byłaby wygrana. Także taka zmienna partia, widzicie, że białe do pewnego momentu ciut lepiej, a tutaj gruby błąd, próba gry na siłę na wygraną i okazało się, że dostałem przegraną pozycję. Ale po raz kolejny widzicie, że procenty całkiem niezłe, przy jakimś takim dosyć krótkim namyśle. Także to też nie do końca trzeba się oczywiście sugerować tymi procentami, no bo czy się gra pierwszą, drugą czy trzecią linię, a jednak pozycja jest utrzymana na wysokim poziomie, że nie wypuszcza się tej przewagi, no to nadal komputer, silnik traktuje to po prostu jako dobry, solidny ruch. Moi drodzy, bardzo dziękuję. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w tym temacie. Mam nadzieję, że uzbiera się odpowiednia liczba łapek. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.